Wygląda następująco. Więc tak, ja jadę tu, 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 strzałka, tu, tu się okopuje, nasi jadą tutaj sobie, jadą sobie na górkę, tu się zatrzymują, tu robią po prostu kampę, trzymają w szachu tych, co podjeżdżają pod górkę. Lighty podjeżdżają tutaj, część może jechać tutaj, lightów i medów, arta kampi się tu, ja stąd strzelam sobie tutaj, to takie słoneczko wyszło i pilnuję po prostu kapa, świecę też górkę i tu też strzelam. Artyleria mi pomaga przeciwnika tu i tu ogarnąć i tu trzeba tylko uważać po prostu, żeby coś nie przyjechało. I później puszujemy wszyscy, wszyscy puszujemy na przeciwnika i go wymiatamy. I zdobywamy jego bazę, jego pozycje obronne i tak właśnie wygrywa się bitwę. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzicie plan. Tak należy grać na tej mapie od tej strony. Na razie. Typ sześćdziesiąt jeden na mapie Malinówka. Widzieliście ekran taktyczny, wiecie co chcę zrobić. Macie ogólne pojęcie o tym, jak to ma będzie wyglądać. Więc ruszam na wskazane miejsce. To miejsce akurat, na które teraz jadę, po prostu ostatnio oglądając Turoka, bardzo mi się spodobało to miejsce. Jakby można powiedzieć, odkryłem je na nowo. Rzadko tutaj medami jeżdżę, natomiast o wiele częściej lightami. I mając jednak tutaj typa sześćdziesiąt jeden, który ma bardzo dobrą depresję działa i bardzo dobry zasięg widzenia, a mamy zamontowaną optykę, postanowiłem pobawić się podobnie jak Turok. No niestety całą zabawę troszeczkę mi zepsuły nasze lighty, które no po-, pojechały świetnie. Pojechały świetnie, ale jednak trochę mi tego spota ukradną. No i kradną mi tego spota, ja tutaj się nie mogę wstrzelić. No jest tutaj wódek i coś ten pocisk poszedł nie wiem gdzie w glebę. Za nisko chyba mierzyłem. Chociaż działo typa sześćdziesiąt jeden nie należy do jakichś szczególnie przyjemnych, przynajmniej dla mnie. Wystarczy, wystarczy po prostu troszeczkę nie skupić i już ten pocisk leci gdzieś nie wiadomo gdzie. A nawet przy pełnym skupieniu potrafi naprawdę mieć duży rozrzut pocisk wystrzelony z tego działa.
Nie wiem, dlaczego tak jest, ale, ale no niestety tak jest. Czasami idzie jak po sznurku, a czasami to działo tak troluje, że na kilkanaście pocisków raptem, nie wiem, połowa może trafia w bitwie. Wkurzył mnie ten typ sześćdziesiąt dwa i postanowiłem go za wszelką cenę zdjąć. No, tu nie byłem przeładowany, ale ucieka. No i połakomiłem się na niego. Połakomiłem się na niego. Nie lubię, jak coś mi za plecami stoi. No i zamiast pozwolić wykończyć innym, no to chciałem sam, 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 sam. No i to sam kosztowało mnie, jak widać, jak widzicie, tysiaka. Opłacało się? No, <laughs> no raczej chyba nie. Mimo wszystko, no chociaż coś tam po spocie na pewno jeszcze doszło do mojej puli. Niemniej jednak teraz jestem już w trudnej sytuacji i po prostu, jeżeli chodzi o większość niszczarek, to jestem na strzał. No i wracam na swoją pozycję, próbuję spotować, ale to też już za bardzo się nie wychylę. E, to chyba ten I S trzy mnie teraz wyspotował? Bo nawet nie wiem co. Stałem sobie spokojnie. A może ten A M X trzydzieści? Kto wie, kto wie. E, Wychylam się dość rzadko z tego względu, żeby nie dostać od arty. No bo to jednak arta to by mnie to poskładała. Ale jednak teraz bardziej czekam na to, aż się ruszą lighty do przodu. Czekam, no i zostałem wyświecony. Zobaczcie, zobaczcie, co robi ten I S trzy wrogi. No, tak się pokusił na te lighty, no, że praktycznie, no, popełnił samobójstwo podobne, e, samobójstwo, jakie chciałem popełnić ja, wjeżdżając na tego typa, e, sześćdziesiąt dwa. E, no, ja przeżyłem akurat, ale on został rozstrzelany. I teraz, no, błądzę tutaj, w tym cały czas miejscu. Błądzę, błądzę. I czekam. Gdybym miał więcej H P, na pewno bym pojechał do przodu. Ale skoro tak straciłem te H P, roztrwoniłem straszliwie, no to pozostaje mi teraz trochę posnajpić. No to snajpimy. W końcu lighty są od tego, żeby świecić. No i tą robotę teraz wykonują właśnie. Ja wziąłem się za strzelanie.
Ciekawe, ile będę miał przejechane kilometrów, nie? Ale to już inna rzecz. E, chyba niewiele w każdym razie. No i tak sobie czekam, czekam. Skampię. Jakieś dożynki. Strzał na ślepo wszedł. Poza zasięgiem rysowania już gość był. Następny. No teraz akurat działo się spisuje dobrze. Więc nie ma co narzekać w tej bitwie. Naprawdę. Ale uwierzcie mi, że potrafi naprawdę mocno strollować te działo. To nie jest jakieś tam działo, które w biegu strzela. To nie jest działo T pięćdziesiąt cztery, jakaś ruska maszyna. Tu trzeba się zatrzymać, przymierzyć, skupić. I wtedy jakoś to wychodzi. I teraz przeprawa przez rzekę. Tylko bałem się, żeby się nie utopić. I jadę po tego pięćdziesiąt sto. No ale zanim do niego dojadę, no to już go chłopaki wyklepią. Coś tam mu jeszcze sprzedam. To nie będą świeże bułeczki na pewno. Chociaż można powiedzieć, że to jest świeża bułeczka. Proszę. I wykańczają go. I teraz popełniam błąd. Tu byłem przekonany, że to jeszcze... No, spota dostałem nie od Jak Pantery, tylko od, wiadomo, od, od tego M X-a. I nie wiedziałem, gdzie jest przeciwnik. No i po prostu zawaliłem sprawę. Gdybym pojechał za osłoną budynków, mogłem się domyślić, że jest z tamtej strony. No trudno. Gdyby nie to, to na pewno by inaczej wyglądało w wynikach końcowych. A tak to koniec. Dziękuję. Wyniki bitwy. Pierwsza klasa tylko, no niestety więcej nie wpadło, ale za to służba patrolowa, czołgista snajper, wysoki kaliber i jak widać troszeczkę dużo tego, tej asysty. Zaraz zobaczymy zresztą wyniki szczegółowe. trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt pięć obrażeń, tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden expa, cztery fragi. Po asyście trzy tysiące dziewięćset trzydzieści pięć, a to dlatego, że no mówię, masterka by wpadła pewnie dlatego, w momencie, Gdybym miał więcej asyst albo przeżył, jeszcze powalczył z tym ostatnim przeciwnikiem, trochę inne lighty mi po prostu kradły spota. Tak jak pojechałem wtedy agresywnie, tak mi tego spota, tą asystę kradły. Także no, no nie udało się to zrobić masterki, ale i tak bitwa była całkiem niezła. Dziękuję.